Nazywam się Malwina Ferenc i piszę książki, a wysłuchacie podcastu Pisarski Backstage. Zapraszam. Witajcie, witajcie, witajcie w 39. odcinku podcastu Pisarski Backstage. Ja nazywam się Malwina Ferenc, mówię o sobie, że jestem rzemieślnikiem słowa, albowiem gdyż piszę książki, 10 mam na koncie i 11 powstaje, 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 powstaje i ja wiem, że to się robi już irytujące, że ja cały czas mówię, że powstaje, no ale mówię zgodnie z prawdą i jeszcze nie dobrnęłam do końca, aczkolwiek zbliżam się rączym kłusem. W tym podcaście mówię o szeroko pojętym zapleczu pisania książek. Zaglądam za kulisy, zerkam od strony zarówno pisarza, jak i czytelnika, bo ja też jestem czytelniczką. Mówię o tym, jak to od kuchni wygląda, jak wygląda tworzenie książek od kuchni, co w ogóle na rynku wydawniczym piszczy. No i w ramach takiej wisienki na torcie dzielę się odczuciami po ostatnio przeczytanych książkach albo przesłuchanych, bo więcej teraz słucham niż czytam. I są to odczucia zarówno pozytywne, jak i negatywne. Odnośnie tych odczuć negatywnych, no trzęsłam portkami, gdy się na to decydowałam, zwłaszcza jeśli niezbyt pochlebną opinię wyrażałam o książce krajana, Polaka, tak, który jest w stanie znaleźć tę recenzję i się z nią zapoznać. No ale ostatnio od kilku osób usłyszałam, że po pierwsze robią notatki z tych moich przemyśleń, więc <laughs> Matku Bosku, będę się bardziej starać, a po drugie cenią szczerość. No to będę szczera. Dlaczego nie miałabym mówić tego, co naprawdę myślę? Sądzę, że konstruktywne uwagi zawsze są cenne, zwłaszcza że staram się je uargumentować. To nie jest na zasadzie nie podoba mi się, bo nie, ale jeżeli mam jakieś uwagi do danej książki, to mówię, z czego to wynika. I tak w ogóle 24 lipca minął rok, odkąd ten podcast prowadzę, więc troszeczkę statystyk Wam powiem z tej okazji. W ciągu roku było ponad 5000 odtworzeń podcastu, przyszło mi 270 followersów, wśród słuchaczy 53% stanowią kobiety. Największą grupę słuchaczy stanowią ludzie między 35 a 44 rokiem życia. Jest to prawie 32% wszystkich słuchaczy.
A ogromna większość osób trafia na podcast przez Spotify i to jest 84% wszystkich słuchających. Nie mam pojęcia, czy te 5000 odtworzeń i 270 followersów to dużo czy mało. Podcast jest bardzo niszowy, zauważmy. Nie wiem, czy to jest dużo czy mało, nie mam żadnych porównań, nie mam do czego się odnieść, ale i tak będę to robić, bo wiecie, czasami człowiek musi, inaczej się udusi. No i pod jednym z odcinków ostatnich pojawił się komentarz, taka prośba, czy mogłabym nagrywać odcinki bez odgłosów życia domowego w tle. No więc ja się staram, naprawdę się staram, ale nie zawsze się to udaje. No i nie mogę wymagać od domowników, żeby chodzili na paluszkach. No, mam sporą rodzinę. Uprzedzam ich, że nagrywam i proszę, żeby mi nie przeszkadzać, ale pewnych rzeczy się po prostu nie przeskoczy. No ale dziękuję za tę uwagę, bo to dla mnie sygnał, że jednak odgłosy w tle są słyszalne i mogą rozpraszać. Będę o tym pamiętać i w związku z tym uprzedzam, że tradycyjnie, jak zwykle, nagrywa ze mną moja piesa. Może się zdarzyć, że zastukają pazurki, że coś zapiszczy albo zawarczy. Piesa intensywnie teraz prowadzi monitoring osiedlowy, patrzy przez okno i zdarza jej się szczeknąć znienacka, jeśli coś zauważy. Postaram się to wyciąć. No dobrze, zachęcam do zaobserwowania tego podcastu. To taki skromny wdzięcznik. Podzielcie się wiedzą o tym podcaście w mediach społecznościowych, dodajcie do obserwowanych. To nic nie kosztuje, a mi pomaga łatwiej dotrzeć do innych słuchaczy. Bardzo mi na tym zależy. No i czytajcie moje książki. No, podcast prowadzę również po to, żeby Wam się przedstawić jako autorka. Wiem, że są osoby, które sięgnęły po moje książki właśnie po przesłuchaniu tego podcastu. Co więcej, te książki im się podobały i więc ja normalnie mam zacierz milion i bardzo, bardzo dziękuję. No i dzisiaj mamy drugi odcinek z odcinków szczególnych, poświęcony wyłącznie książce, bo są takie pozycje, o których warto powiedzieć znacznie więcej niż normalnie. Czyli tak jak Wam mówiłam, że w ramach wisienki na torcie dzielę się tym i owym, no to dzisiaj jest właśnie ta wisienka. Tort będzie kiedy indziej. I dzisiaj powiem Wam o Mistrzu i Małgorzacie Michaiła Bułhakowa. Dlaczego właśnie ta książka? Bo mam teraz taką fazę, że spotykam się z dobrą literaturą i wracam do czegoś, co poznałam 100 lat temu, albo nie poznałam tego wcale, a już dawno powinnam poznać, albo nie poznałam, bo nie było czasu, albo jeszcze coś innego, ale generalnie mam taką potrzebę chłonięcia wartościowych książek z rozmaitych czasów.
Mistrza i Małgorzatę czytałam w liceum jako lekturę obowiązkową i nie ja jedna, pewnie większość z Was też. I po latach dochodzę do wniosku, że to jest jedna z takich książek, do których po prostu trzeba dojrzeć, a liceum z całą pewnością nie jest odpowiednim czasem na jej czytanie. Takich książek jest więcej. Człowiek jest jeszcze nieopierzony i zwyczajnie do danej książki nie dorasta. I tak samo jest na przykład z Quo Vadis, tak samo jest haha z Nad Niemnem, haha, opisy przyrody welcome, tak samo jest z Ferdydurke, no i właśnie tak jest z Mistrzem i Małgorzatą. Moja koleżanka, pozdrawiam serdecznie Asię Witek, naprawdę dzięki za wspaniały spacer fotograficzny. Moja koleżanka do tego wszystkiego dorzuca jeszcze, słuchajcie, lalkę i uważa, że lalka jest po prostu mega, lalka rządzi i korci mnie, żeby ponownie przeczytać lalkę, bo oczywiście czytałam ją w liceum i oczywiście wyniosłam z niej dokładnie takie same refleksje jak wszyscy inni, czyli że lalka jest bardzo nudna. No, czas może zweryfikować ten pogląd. Po co o tym w ogóle mówię? Przecież wszyscy znają Mistrza i Małgorzatę, wszyscy czytali, wszyscy słyszeli. No i w sumie to się zgadza, tylko że nie. Powiem Wam o tym z dwóch powodów. Po pierwsze, właśnie w wieku 47 lat, tyle mam, sięgnęłam po Mistrza po raz drugi i odkryłam tę powieść zupełnie inaczej, dysponując już jakąś tam wiedzą i jakimś bagażem doświadczeń. No a po drugie, poznałam tę powieść w nietypowej formie, bo jako słuchowisko, jako taką superprodukcję. I o tym właśnie też będzie. No to stąpmy do głębi. Przejdźmy przez te kręgi piekielne. Bardzo ważne przy lekturze, aha, i tutaj ważna uwaga, będę się posługiwać słowem lektura, czytanie i tak dalej. Wy pamiętacie, że ja tę książkę poznałam w formie audiobooka, ale będę w ten sposób mówić, no bo to jest po prostu książka, tak? Ja ją odsłuchałam, ale ona była podana tak 1 do 1, to nie była jakaś interpretacja, to nie było przetworzenie, to była po prostu przeczytana książka, tylko że z podziałem na role. Wy możecie tę książkę poznać i w taki sposób, i w papierze, nie ma to znaczenia, ja będę po prostu używać słowa lektura, książka i czytanie. No i właśnie bardzo ważne przy lekturze jest wiedzieć trochę o okolicznościach powstania tej książki. Po pierwsze, ona powstawała w latach 32-40, czyli 1932-1940 i Bułhakow w ogóle zmarł w 1940 roku. Są to lata największej czystki w ZSRR. Tam wtedy dochodziło do masowego zabijania za nic z powodu najbłahszych donosów i podejrzeń, a często bez podejrzeń, z niskich pobudek, na przykład donos w celu przejęcia mieszkania po aresztowanym. Rozumiecie, ktoś miał chrapkę na jakieś mieszkanie, tak, więc doniósł na sąsiada i przejmował po nim lokum.
Trwa wtedy krwawy terror, są to rządy Stalina, jest to czas zsyłek, wtedy jest właśnie wielki głód na Ukrainie. Moskwa, rzeka przepływająca przez Moskwę, spływa krwią. Największy możliwy koszmar, jaki może się wydarzyć. I właśnie w takim czasie powstaje Mistrz i Małgorzata. Druga rzecz, która mnie samej osobiście wydaje się bardzo ważna, to to, że pisarz do samego końca nie był zadowolony z tego, co pisał i wielokrotnie swoją książkę poprawiał. Podobno było 6 czy 7 redakcji tej książki. No i tu możemy z Bułhakowem, znaczy ja konkretnie mogę przybić piątkę, bo ja też nigdy nie jestem zadowolona z tego, co opublikowałam i przy każdej książce uważam już po fakcie, że można było to zrobić znacznie lepiej, po czym jestem na siebie zła, że nie wpadłam na to wcześniej w czasie pisania. Dramat. No i przy każdej książce wysyłanej do wydawnictwa, jak już ją wyślę, to po prostu opada mnie wtedy fala paniki, że Jezus Maria, co ja <laughs> najlepszego zrobiłam, że oni powinni natychmiast to skasować, spalić i w ogóle jeszcze sformatować dyski i żeby absolutnie to nie trafiało do drukarni. No ale później trafia i jest co jest. Także możemy sobie tutaj przybić piątki, mam takie samo nastawienie. To nie jest zdrowe nastawienie, no ale cóż, takie mam. Sama powieść ukazała się w końcu w latach 60. i była ocenzurowana. No i teraz, czekaj, co? Jak to ocenzurowana? No przecież tam nic nie ma. No właśnie. A jednak ktoś się do czegoś potencjalnie niebezpiecznego przyczepił i czegoś się tam dopatrzył. No i kolejna rzecz, mówi się i na pewno słyszeliście o tym w szkole, że w Mistrzu i Małgorzacie są nawiązania do Fausta. Przy czym zazwyczaj nikt nie wnika, o jakie nawiązania chodzi, bo nie zna Fausta. Ja Fausta też nie czytałam. Kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamieniem. Ale te nawiązania są i są przewrotne. No o co chodzi z tym Faustem? Nie chodzi o odniesienia do książki Tomasza Manna pod tym tytułem, która powstawała mniej więcej w tym samym czasie. Chodzi natomiast o postać XVI-wiecznego teologa, lekarza, astronoma i alchemika Jana Faustusa i to jest postać autentyczna. Taki człowiek żył, znaczy ponoć żył, a taki twórca jak Christopher Marlowe w XVI wieku napisał o nim sztukę i w tej sztuce Faust, doktor teologii, porzuca naukę na rzecz czarnej magii, przekonany, że to właśnie czarna magia daje prawdziwą władzę i to ona daje większe możliwości niż nauka. Żeby swoje możliwości zwiększyć, zaprzedaje duszę diabłu w zamian za to, że przez 24 lata demony będą na każde jego zawołanie. Co jest ciekawe, u Marlowe'a Faust sam w piekło i szatana nie wierzy, co nie przeszkadza mu właśnie tej duszy diabłu zaprzedać.
Jak można się spodziewać, Faust kończy marnie, no ale zanim tak się stanie, podróżuje po Europie, robiąc rozmaitym ludziom, na przykład papieżowi, haha, ciekawe dlaczego, rozmaite dowcipy, według niego śmieszne, według nich niekoniecznie. No i właśnie takie dowcipaski mamy w Mistrzu i Małgorzacie w wykonaniu Korowiewa i Behemota, ale jest też nawiązanie do zaprzedania duszy diabłu. Tylko że to nie mężczyzna tę duszę oddaje, a kobieta. I robi to z miłości. Małgorzata tak bardzo chce być z mistrzem i tak bardzo chce go odnaleźć i odzyskać, że podejmuje nieodwracalną decyzję zostania wiedźmą ze wszystkimi tego konsekwencjami. Zgadza się być królową na balu u szatana, no i ten bal u szatana to jest biba pierwszej wody z towarzystwem licznym i delikatnie mówiąc nietypowym. Małgorzata zbiera tam hołdy od gości i po raz pierwszy nazywana jest również Margot. Tak również potem nazywa ją mistrz. No i zatrzymajmy się tutaj na chwilę, bo to jest ważne. Kim była Margot? Po pierwsze, była bohaterką powieści Aleksandra Dumasa, to jest Aleksander Dumas ojciec, bo syn nazywał się tak samo i też pisał książki. I ta książka była wydana w 1845 roku, ale sama Margot jest też postacią autentyczną. I to jest Małgorzata z rodu Walezjuszy. Henryk Walezy, jeżeli wam coś mówi, to tak, z tych Walezych. Małgorzata była katoliczką, to też jest istotne. Była córką Katarzyny Medycejskiej, to jest cholernie istotne. I była żoną władcy Nawarry Henryka Bourbona, protestanta, a to jest właśnie kluczowe. Dlaczego katoliczka wyszła za protestanta? No więc z własnej woli nie wyszła, zostaje za niego wydana, bo małżeństwo ma być znakiem i takim początkiem zgody między katolikami a hugenotami, a tym samym położyć kres wojnom religijnym, bo jest to czas wojen religijnych. Mamy więc wielkie wesele, wesele królewskie, wiadomo, wielkie obietnice zgody, pokoju, dyplomacja poziom mistrz, hugenoci zjeżdżają się masowo na tę wielką królewską bibę, ale deklaracje wielkiej zgody okazują się tylko pozorem, bo z inicjatywy Katarzyny Medycejskiej kilka dni po zaślubinach w noc świętego Bartłomieja dochodzi do rzezi hugenotów. Zostaje zamordowanych kilka tysięcy ludzi i to jest wydarzenie historyczne, taki fakt zaistniał. Katarzyna sama w sobie też jest postacią bardzo ciekawą, bo mordowała skrytobójczo na prawo i lewo wszystkich, którzy jej prawdziwie bądź też tylko pozornie zagrażali, co nie przeszkadzało jej uważać się za żarliwą katoliczkę.
No i właśnie ta Margot w kluczowym momencie ratuje od śmierci swojego męża protestanta w noc świętego Bartłomieja, przeciwstawiając się tym samym własnej matce. No a z Katarzyną Medycejską lepiej nie zadzierać. Nasza Małgorzata Nikołajewna od Bułhakowa również bierze udział w balu, również odbywają się swego rodzaju zaślubiny z szatanem, nazywają ją królową, ale tak jak rzeczywista Margot kocha innego i dla niego to robi, choć pozostaje lojalna wobec Wolanda. Podczas biby weselnej u Margot dochodzi do rzezi i podczas grasowania Wolanda w Moskwie również dochodzi do rzezi. Jest to jednak rzeź dziwna i tylko pozornie krwawa. Dochodzi do obnażenia wszystkich najgorszych przywar ludzkich podczas spektaklu w Teatrze Varieté, gdzie Behemot i Korowiew grali pierwsze skrzypce i koncertowo zakpili z ludzkiej chciwości, obłudy, małostkowości, w sposób dosłowny ją obnażyli, co wywołało ogólnomoskiewski skandal. Dochodzi też do spalenia domu Gribojedowa. Dom Gribojedowa to takie miejsce spotkań i restauracja stowarzyszenia pisarzy i poetów. To tak jakby symbolicznie uśmiercić całą literaturę. Zresztą Asasello, no, czyli taki jeden z demonów, chyba on albo Woland, już nie pamiętam, wypowiada takie zdanie, że na zgliszczach tej literatury powstanie nowa i ta będzie już taka właściwa, taka, jaka ma być. No i oczywiście tutaj jest sporo treści podanej między wierszami, między słowami, bo pamiętajmy, że jest to czas właśnie wielkich czystek, więc czulszy czytelnik zada sobie pytanie, co to znaczy literatura właściwa i co to znaczy literatura taka, jaka ma być, no to jaka ma być? Odpowiedź nie pada i nie dziwmy się temu. Jest też inny ciekawy dialog między Wolandem a Asasellem, gdy Woland patrzy z góry na Moskwę, siedzi sobie gdzieś tam wysoko i patrzy na Moskwę i mówi, że to naprawdę przedziwne miasto, a Asasello krzywi się i mówi, że tak, messer, ale wolę Rzym. Woland odpowiada, że to kwestia gustu. W Moskwie, uważajcie, władzę sprawuje Stalin, a w Rzymie? No właśnie. W domyśle jeden jest godny drugiego, a przynajmniej ja tak odczytuję ten fragment. Piesa się uaktywniła, pewnie słychać. Mistrz i Małgorzata to jednak powieść w powieści i to jest właśnie jej największa wartość, bo równocześnie z wybrykami Wolanda i spółki w Moskwie lat 30. poznajemy akcję powieści pisanej przez mistrza. To powieść o spotkaniu prokuratora Poncjusza Piłata z Jeszuą Hanocri, I zupełnie przewrotna wersja Ewangelii i historii Jezusa. Powieść poznajemy na różne sposoby, bo główne postaci Mistrza i Małgorzaty są w nią niejako zamieszane. Ta postać intryguje i inspiruje wielu. Jest takim kamieniem niezgody. Część opowiada sam Woland już na samym początku, mówiąc zresztą, że osobiście spotkał Piłata. Część poznajemy za sprawą Małgorzaty, czytającej ocalony rękopis mistrza. Część dociera do nas za sprawą snu Iwana Bezdomnego. Znaczy on ma takie nazwisko Bezdomny, nie że nie miał domu, tylko ma na nazwisko Bezdomny. Dom miał. Ten Bezdomny to poeta umieszczony w szpitalu psychiatrycznym. Sam mistrz mówi, że wszystko, co mu się w życiu przydarzyło, spotkało go za sprawą Poncjusza Piłata. I ja odnoszę wrażenie po przeczytaniu książki, że tak naprawdę w Mistrzu i Małgorzacie chodzi właśnie o Poncjusza Piłata. Chodzi o pytanie, jaką mamy pewność, że to, co uważamy za prawdę, jest rzeczywiście prawdą, a nie interpretacją rzeczywistości przepuszczoną przez niezliczoną ilość filtrów ludzkich. I cała książka, a zwłaszcza ta część poświęcona Piłatowi i Jeszui Hanocri, jest rozwinięciem pytania, jakie Piłat według Ewangelii Świętego Jana stawia Jezusowi. A cóż to jest prawda? I szczerze wam powiem, że to jest pytanie, które mnie pożera. Nie daje mi spokoju i wręcz szybsze bicie serca powoduje we mnie każda próba zmierzenia się z odpowiedzią. No i Mistrz i Małgorzata to jedno, ale jest też na przykład Śledztwo Lema, jest Rzeźnia numer 5 Vonneguta, jest Ruda Keila Singera. No są i inne powieści, bo pytanie pożera niejednego. Pytanie Piłata moim zdaniem jest absolutnie genialne i najważniejsze, jakie można postawić. Ale zważcie, że w Ewangelii Jana w tej scenie nie pada odpowiedź. Jezus milczy. No i wszystko przez Piłata. Ja też mogę tak powiedzieć, że wszystko przez Piłata, bo wyobraźcie sobie, tutaj uchylam rąbka tajemnicy, że w powstającej obecnie książce pojawia się Piłat. Jan Piłat. I jest sędzią. Więcej nie zdradzę. Ktoś mi kiedyś napisał w recenzji którejś z moich książek, że widać, że sympatyzuje z Bułhakowem. No i cholera, <laughs> nawet nie zdawałam sobie sprawy, że rzeczywiście tak jest. A słowa tamtej osoby wywołały we mnie wtedy spore zdziwienie, bo pamiętacie, dopiero teraz sobie to odświeżyłam. Książkę pisałam kilka lat temu.
A przecież z mistrzem Małgorzatą zetknęłam się wcześniej tylko w liceum. Ale faktycznie coś w tym jest, bo dręczy nas to samo pytanie. Spala nas i nie pozwala nam żyć. Tak pozwolę sobie twierdzić, bo cóż to jest prawda? No i teraz trochę o tej wersji, bo mistrza dawkowałam sobie w formie audiobooka, czyli konkretnie słuchowiska, a jeszcze konkretniej tak zwanej superprodukcji. No i wyobraźcie sobie, że to jest genialne posunięcie, właśnie taka forma przedstawienia książki. Tak poznałam Karaluchy, Nesbo, Solaris i Powrót z Gwiazd Lema, Byka, Twardocha, no i coś tam jeszcze, już nie pamiętam co. No i to jest takie czytanie książki z podziałem na role. W Mistrzu i Małgorzacie mistrza gra Andrzej Chyra, Małgorzata to Magdalena Różczka, Piłat to Jerzy Radziwiłowicz, Korowiew to Krzysztof Tyniec, zresztą genialnie dobrany, Behemot to Wojciech Paszkowski i to jest mistrzostwo świata, absolutnie to, co wyprawia Behemot w tej książce. Naprawdę, panie Wojciechu, wielkie, wielkie, wielkie oklaski na stojąco. No i są też inni, a narrator to Krzysztof Banaszczyk. I tylko jedna postać mi nie pasowała i był to Woland. Kwestię Wolanda czyta Krzysztof Wakuliński i robi to świetnie, ale jego głos jest zupełnie niewolandowy. Niejednokrotnie pojawia się w powieści, że Woland mówi basem, że rozległ się basowy głos, niski głos, mroczny bas i tak dalej. Krzysztof Wakuliński basem nie mówi i to tak bardzo mi zgrzytało w tej superprodukcji, że do teraz nie daje mi to sposobu. Uważam, że głos Wolanda jest kompletnie niedopasowany, aczkolwiek pan Krzysztof fantastycznie interpretuje tę postać. Tak czy inaczej, jeśli ktoś chce się zaprzyjaźnić z Bułhakowem, albo podchodzi do niego jak pies do jeża i nie chce się pokłuć, albo nie daj Boże ma Mistrza i Małgorzatę na liście lektur szkolnych i musi przeczytać, to niech lepiej przesłucha i to właśnie w tej formie. Wchodzi lekko, fragmenty z Piłatem są po prostu genialnie zrealizowane, zwłaszcza tło, no to jest po prostu piękne, tam czuć, normalnie czuć ten Bliski Wschód. Ja miałam ciary. I tak uważam, że jeżeli ktoś woli słuchać książki niż czytać, to wcale mu to niczego nie ujmuje. I po sobie wiem, że z przesłuchanej książki pamięta się równie dużo jak z przeczytanej. Jeśli nie czytacie, to słuchajcie, ale najważniejsze, wybierajcie dobre książki. Nie pchajcie sobie do głów paździerza, bo książka was modeluje, kształtuje i zmienia. I taka jest jej ukryta moc. Jeżeli napchacie sobie głowy badziewiem, to zmienicie się w śmietnik. Rzekłam.
No i to tyle w dzisiejszym odcinku. Tak patrzę, jak mi idzie nagrywanie i słuchajcie, nagrywam już od 26 minut, czyli jest zupełnie nieźle, tak powiedziałabym optymalnie. Jak już zauważyliście, wrzucanie odcinków co 2 tygodnie tak nie za bardzo mi wychodzi. Regularność nie jest ostatnio moją mocną stroną, ale to dlatego, że trwa u mnie tak zupełnie prywatnie prawdziwe tornado i nie chcielibyście przez to przechodzić, wierzcie mi, zapewniam. I podcast nie jest jedynym, co na tym cierpi, ale cóż, widzę już światełko w tunelu i nie jest to pociąg. Zasubskrybujcie więc Pisarski Backstage, nic Wam nie umknie, a my słyszymy się już niebawem. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!